Cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Garfield, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Dead Island Riptide. Dokładnie tak. Kiedy włączyłem tą grę, bardzo mi się spodobała, właściwie rozśmieszyła mnie wersja tej gry. Tutaj właśnie wam kursorem macham przed tym. 1.4.1.1.1.0. No, naprawdę, takiej wersji gry jeszcze nie widziałem. Odcinek kolejny raz bez Fenrira, za co was przepraszam, no niestety, tak jak już wcześniej mówiłem, nie mam za dużo czasu. Jeśli Fenrir to oglądasz, to cię za to przepraszam, no ale niestety, no. Tam się jakiś goście się jarają, ja tam w ogóle nie będę szedł, ale idziemy dalej rozkminiać misję. Już mi się to nie podoba. Już mi się to nie podoba, ale... No cóż. Spróbujmy nie popaść w panikę i wykonać tę misję tak jak trzeba. Tu już widzę zombiaka, który zaraz na mnie skoczy. A jednak nie, nie żyje. Ty, ten też nie żyje. To coś się stało, co to jest? Ślamazarny obrzyn, nie chcę obrzyna. Co my tutaj mamy? Zepsuty wielki kij baseballowy. Ha, za słabe jak dla mnie. Okej. Zaświećmy sobie tutaj latareczką, żebyśmy widzieli, co tutaj w środku jest. Dobra, już nie trzeba. Okej, dobra. No i sorry jeszcze raz, że nie było odcinku wcześniej, znaczy wczoraj właściwie, ale niestety no nie wyrobiłem się z czasem. Miałem dużo rzeczy do załatwienia i po prostu nie wyrobiłem się. No mam nadzieję, że te odcinki będą się pojawiać regularnie. Jeśli nie, no to z góry was za to przepraszam, ale mam nadzieję, że to nie jest dla was jakiś wielki problem i że zrozumiecie to. O kurde, jak się rzucił! No, a oto kolejny błąd w grze, widzicie? Znaczy właściwie nie wiem, czy to jest błąd w grze. Złote, świecące się kraty. Nawet idiota by wiedział, że trzeba tam wejść. No ale wiecie, dobrze, że chociaż to, że tak to jakoś dziwnie, bo dziwnie, nie wiem, czy to jest błąd, ale chociaż tak to zaznaczyli jakoś. Bo czasami tutaj w tej grze naprawdę się trudno odnaleźć w niektórych miejscach, ale czy to akurat było potrzebne? No nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie wiem. O, ho, ho. Chyba widzę, że będę musiał najpierw posiekać komuś. Jaka szmatka. Dobra. Okej, ja. O kurde! Jezu, co to było? Ty gnoju, wypieprzaj. Ty też. Jebut.
Jebut. Dobra, już dwóch mniej. O cholera, oni wstają. Ich jest coraz więcej, co jest? Dobra. No co mnie łapiesz, kutasie jeden. Zasrany. Tak. <laughs> O Boże, jak to mnie śmieszy czasami, jak oni, kurde, biegną, biegną, nagle dup! Potknął się, przewrócił i umarł. To jest takie zabawne, że <laughs> masakra jakaś. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy w tych szafkach. Amoniak. Nic więcej? Tu mam coś złom. A, tutaj śruby. No cóż, naprawmy sobie może ten cierń, bo to zawsze jakiś ten łojaci. Ja mam 85 tysięcy gotówki. Holender, będę mógł sobie coś kupić, jakąś nową broń. Ale tak szczerze to poczekam chyba do 100 tysięcy. Okej. Te dźwięki nie ten. O, te dźwięki nie ten. Nie mówią nic dobrego mi. Zresztą pewnie to słyszycie, jak nie, to ja wam to podgłośnię. Zaraz zobaczycie. Głośność efektów dźwiękowych. Głośność mowy możemy ściszyć. Muzykę nawet też. To możemy zostawić tak, okej. Tak, zapisać. Kurde, jeszcze trochę cicho jest, no. Dobra. Mam nadzieję, że to mnie nie zagłuszy. O kurde. Kto wam pozwolił, kurde mol, tu przyjść, co? Macie. Jaki będzie? Uhuhu! O Jezu! To jest ta szmata. Ja pierdzielę. Cholera. Jezu, Jezu, Jezu. Nie, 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 nie. Ha, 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 ha. Kurde mol, szybko. Ha. Jak ja nienawidzę tej szmaty. To jest po prostu coś niesamowitego. Dobra. No, wskakuj. Jezu, wskakuj tu. Ty szmato pieprzona. Tak, po głowie cię, pindo jedna. A, słabe. No ale widzicie, zniknęli? O, dziwne. Szkoda trochę, ale trudno. Wcześniej nienawidziłem z tych zarażonych, a teraz nienawidzę tej pieprzonej krzykaczki. Ale trzeba jej przyznać, że urody to ona ma. Jak po prostu, nie wiem, jak dupa słonia. Tu coś jest, czekajcie. Nie, dobra, wiecie co? Najpierw sobie przejdźmy tu. Bo tu może być coś fajnego, bo tu są zombiaki, które bardzo łatwo idzie posiekać.
Ty gnoju zasrany jeden, ty. No i znów muszę cholera brać sobie ten... O, umarł, dobra. <gasps> No co to było? Znowu mnie zabił. No bez jaj, no. God damn it. Co to ma być? Gdzie ja w ogóle mam teraz iść? Tędy chyba, co? Nie, tędy nie. Tędy? Tu jakiś gościu się obudził. Leżeć ty. Dupku. Ty też. Dobranoc. No. <gasps> Wow, tu z tyłu był za mną. Oj, jak mu coś odcięło. Oj, jak mu coś odcięło. Zrobimy mu kadłubka z niego. Nie, nie udało się. No trudno. Okej, co my tutaj mamy? Słabe. Tutaj nic, tutaj też nic, też nic. Dobra. To się musimy wrócić teraz. Tu coś jest? W ogóle co to jest tutaj? Aha, ja chyba tędy właśnie... Tędy miałem... Tędy przyszedłem. No tak. Zgadza się. I tu miałem iść załatwić te zombiaki. No tak. Dobra, chodźcie tu. Ile was jest? Trzech? Czterech. Spokojnie, poradzę sobie z wami. Spokojnie. Tobie odetniemy rączkę, tobie odetniemy główkę. Ktoś jeszcze? Nie, chyba nie. Dobra. O, tam chyba już jest czysto z tego co Nie, jednak nie, jeszcze dwóch. Jeszcze dwóch chce wstać, popatrzcie. Jeszcze dwóch. O, umarł, wykrwawił się, no proszę. Czyli zombiaki też potrafią jednak się w pewnych momentach wykrwawiać lub jest to po prostu błąd w grze. Ale błąd bardzo przyjemny, oczywiście. I bardzo, bardzo fajne. O, w dupsko. Czy ja tam widziałem dobrze, czy tam był ten? Ty szmato, ty masz nóż. Oni się wykrwawiają, to jest ewidentnie... Widzę tak... Holy shit. A! Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie. Nie! Nie, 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 kurde mol, kurde mol, cholera. Jezu, Jezu, co to było? To był chyba ten taran. Chyba nie ma innego wyjścia, jak go tylko załatwić. Fuck. Nienawidzę ich. Nie, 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 nie. Zarażony. Jasna cholera. Jasna gwint. Jak tu przyjdzie ten cały gnojek, ten pantaran, to ja będę miał istotnie przesrane. Ale mam nadzieję, że nie przyjdzie. Jak przyjdzie, to trudno. O, jest tam daleko, dobrze. Ojaj. O kurde. Spierdzielamy. O, ja mam go zabić? No nie. Porąbało was? Czy was pogięło totalnie? Dobra, mam nadzieję, że on tutaj nie zejdzie. O, w dupsko. Ty, tu mają strzelbę. Ja sobie teraz wezmę, zobaczę karabin. Słaby. Ten. Też słaby. Mój ma 7000 obrażeń, a ten? Ten też jest słaby. Ale wiecie co? Nie wiem dlaczego, chyba karabiny za ten zajmują dwa miejsca. To ja może sobie wezmę i zobaczę, co ja mogę wyrzucić. Takie coś, co jest najmniej potrzebne. M27 Love. To chyba nie będzie zbytnio. Chociaż czekajcie, ja sobie to wezmę i... A, mam 5 pocisków. O, to się przyda. Dobra, to nie, to cofam to. O, szpadel. 1200 ma tylko, no trochę mało. O, ten, męcząca piła mechaniczna. Chociaż nie, to sobie zostawię, bo mi mój kolega z tego mówił, że to jest całkiem, całkiem w porządku broń, więc... A wiecie co, może coś expa jednak wpadnie. Ja sobie jednak wezmę, spróbuję rozwalić tego.
<gasps> Oj, zabiło mnie. No cóż. Chyba coś nie pykło. <laughs> Dobra. Tak, jeszcze raz to musimy chyba zrobić. No znowu mnie zabiło. No what the fuck, ej. To ta rakieta ma tak duży zasięg? No bez jaj, no ludzie. A, no dobra, trudno, no. Dobra, zostawię sobie te 3 pociski na później. No, no skacz. Dobra, co tu mamy? Nic ciekawego. A, dupa tam. Dobra, co my możemy tu wziąć? O, mina wybuchowa, granaty. Jakieś tam. Amunicji żadnej chyba nie można. Nie, nie można, bo mam już full. No okej. W porządku. Ty nawet nie wstawaj, gościu. Cholera. To, co ja tam słyszę, to nie wróży nic dobrego. No to jestem ciekaw, kto tym razem przyjdzie. Jezu, co za palant. Ciebie łatwo rozwalić, to ty się w ogóle nie odzywaj. A masz. Tak jest. Kurde, coś mało was. Chcielibyście, co? Orzesz wy gnoju, orzesz ty gnoju. Oj, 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 ale mu szarpnęło tutaj. Ty tu nawet mi nie wchodź. To jest mój teren, rozumiemy się? No, to dobrze. Ten się coś tam, widzę, do ściany przykleił. Dobra, już się odkleił, widzę. Uhu, ale poszło odcięcie piękne. Jak mu przyjechało po plerkach, to ino roz. Tu coś jest? Nic nie ma. Dobra. Tu pusto, okej. Tutaj. Tutaj. Oj, te dźwięki, te dźwięki, no.
Kurde, jest klimacik, jest klimacik, nie ma co. Ups, lala, kolejna partia tych kutafonów. Tu jest w ogóle tyle amunicji, że ja nie wiem, tu był jakiś skład amunicji wojskowej, czy co, ja nie rozumiem tego. Chodźcie tu, chodźcie. Idą i idzie jeden. Jedzie jeden delikwent. Oj, ale dostała. Jezus, myślałem, że to zbira, to szwendacz tylko. A, to... Ten ma ile? Bardzo wolna strzelba, nie chcę. Dobra. Chociaż mógłbym wyrzucić jednego kafara albo coś. Co mógłbym tutaj wyrzucić? Ten szpadel kafar jest trochę taki dość słaby. Chociaż on ma siłę dość dużą. No nie wiem, co wyrzucić, kurczę, nie wiem. On jest chyba najsłabszy. Dobra, wyrzucę to. I wezmę sobie strzelbę. Chociaż czekajcie, ja strzelbę mam. Strzelba, karabin. Nie, strzelbę mam chyba. W ekwipunku moim, tym. Tylko teraz, kurde, chyba już nie znajdę mojej tej broni. A nie, mam kafar. Nie no, ja chcę zamiast strzelby, ej. Ojejusiu. Jeszcze raz. Ekwipunek. Bardzo wolna strzelba. Weźmy sobie na przykład za to. Teraz nie wiem, zostawić. A dobra, zostawię. Tylko zmienię ten, zmienię... Cierń jest gorszy, czy gorszy jest ten cały szpadel kafar? Szpadel jest gorszy, dobrze. To weźmiemy sobie teraz ten szpadel i wymienimy go na to. Dobrze. Teraz bierzemy strzelbę i podrąbujemy parę głów. Co jest? Czemu on ładuje? No jasny gwint. Oj, nie trafiłem. Dobra. Jeb, głowy nie ma. <laughs> O w dupsko. Orzesz w pizdu. Ty, ja go mogę tak w niego ładować i on się nie ten. I on nie przejdzie tędy. Ha, zgliczował się. Masz, jedz. O Jezu, ile krytykali weszło, o matko.
O, jak pięknie w niego ładuję. Tak, zginąłeś, szmato. Giń. Dobra. Pięknie, dobrze. Mamy jeszcze tutaj do strzelby, ale sobie do strzelbusi jeszcze trochę pozabieram tego, dobrze. Jeszcze naładuj trochę. Dobrze, okej. Co ty tutaj... O, 1300, no zawsze coś. Weźmy teraz swój cierń. O, tu ktoś próbuje wstać. Nawet nie próbujcie wstawać. O, dwóch się wykrwawiło. <laughs> Hihi. Ulepszmy znowu broń. Ja będę cały czas powtarzać, że ulepszanie broni, znaczy ulepszanie, naprawianie broni w tej grze jest naprawdę bardzo, bardzo potrzebne. Bo broń zniszczona jest naprawdę praktycznie bezużyteczna, no. Można ciachać tym zombiaków, ale trzeba by chyba, nie wiem, ze 100 razy zrobić różnego rodzaju, nie wiem, kombosy ciachnić, żeby dopiero ich zabić. Także tak to wygląda. Teraz musimy iść gdzie? Aha, użyć F. Ech, aż się boję zobaczyć, co tam będzie. Dobra. No jak zwykle, tak? Super. Dobra. Dobra, ludziska. Ponieważ ten odcinek już trwa prawie 20 minut, to ja zakończę ten odcinek tutaj i resztę naszej podróży w głąb tej piwnicy, nie wiem, tych podziemi sobie dokończymy w następnym odcinku. Mam przynajmniej taką nadzieję, jak nie, to jeszcze w następnym. No i cóż, jeśli Wam się podobało, no to łapki w górę. Zapraszam Was również do Facebooka, do polubienia Facebooka, którego zresztą link będziecie mieli w opisie filmu. No i cóż, no i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, na razie.